W niniejszym poradniku pokażemy krok po kroku, jak zamówić szkło na wymiar. Bez obaw, nasz system jest bardzo intuicyjny. Na początku kliknij zakładkę Szkło na wymiar. Przygotowaliśmy dla Państwa bogatą ofertę szkła na wymiar. Dostępne są różne kształty, rodzaje szkła oraz zastosowania. Z listy należy wybrać interesującą nas ofertę. Większość naszych produktów na wymiar pozwala na dostosowanie parametrów szkła oraz dodatków. W przypadku szkła przezroczystego na wymiar możemy zmienić grubość oraz rodzaj szkła. Kolejnym krokiem jest określenie powierzchni szkła w naszym kalkulatorze. Należy podać wysokość oraz szerokość, a powierzchnia zostanie obliczona automatycznie. Nie pozostało nic więcej jak dodanie produktu do koszyka oraz przejście do realizacji zamówienia. Wymiary produktu na wymiar znajdują się w polu Dostosowanie produktu. Aby przejść dalej, klikamy przycisk Zrealizuj zamówienie. W formularzu wypełniamy podstawowe dane osobowe. Rejestracja na stronie nie jest wymagana, ale przed przejściem dalej konieczna jest akceptacja wiadomości o przetwarzaniu danych oraz regulaminu sklepu. Na kolejnym ekranie konieczne jest uzupełnienie podstawowych danych potrzebnych do wysyłki zamówienia. Pól z przypisem opcjonalne nie trzeba uzupełniać. Będą jednak potrzebne w przypadku faktury V A T na firmę. Aby kontynuować, klikamy przycisk Dalej. Tutaj możesz wybrać sposób dostawy. W przypadku niektórych bardzo dużych i delikatnych zamówień wysyłka może okazać się niemożliwa. Jeśli masz dodatkowe uwagi, możesz wpisać je w formularzu. Kolejnym krokiem jest wybór metody płatności. Dostępne są tradycyjne metody, nowoczesne płatności on-line, a nawet opcje kredytowania. Po wyborze płatności sprawdź ponownie poprawność swoich danych, a następnie kliknij w przycisk Zamówienie z obowiązkiem zapłaty.
Gratulacje! To już był ostatni krok. Zamówienie na Twoje szkło na wymiar zostało złożone. Od razu po opłaceniu zostanie przekazane do realizacji w dziale produkcji.